5 stycznia miało miejsce w Krzeszowie oficjalne otwarcie kina za Rogiem. Część z Państwa radnych uczestniczyła w tym wydarzeniu. Chciałem Państwu przedstawić informację z funkcjonowania tego kina w ciągu trzech pierwszych tygodni i poprosiłem animatora Domu Kultury o przedstawienie takiej informacji. Od 6 stycznia do 23 stycznia to jest 516 biletów. Tyle osób skorzystało z naszych usług. Kino przez 3 tygodnie zarobiło kwotę 1000, prawie 700, 1682 zł. Cena maksymalna biletu to jest 5 zł, ale zdecydowaliśmy się na różne uroczystości czy imprezy związane z Dniem Babci, Dniem Dziadka albo feriami troszkę obniżyć tą cenę dla dzieci. My mamy taką możliwość. Cena nie może przekroczyć 5 zł, ale może być niższa i w kilku przypadkach taka cena była w wysokości 3 zł. Są już pierwsze wynajęcia sali kinowej na wyłączność. Są już organizowane dwa razy zostały zorganizowane urodziny dla dzieci. Jest to przykład również tego, co zapowiadałem, jak tego typu rzeczy aktywizują również lokalnych przedsiębiorców. Restauracja rustykalna w Krzeszowie dla klientów kina zaproponowała 20% upust. Zasada jest tylko taka, że do restauracji należy się zgłosić z ważnym biletem w dniu seansu i taki klient może liczyć na 20% upustu. Tak jak rozmawiałem z panią Anną, z właścicielką restauracji, od momentu uruchomienia kino zauważalnie zwiększyła się liczba klientów. Pani Ania jest w stanie stwierdzić to dokładnie, bo wie, kiedy kończy się seans i wie, kiedy przychodzą duże grupy zorganizowane. Jest to przykład na to, nie pierwszy, bo mogą być kolejne, jak lokalni przedsiębiorcy mogą wykorzystać to, co dzieje się w regionie pod względem kulturalnym.